Takie gry i takie, jakie wam zdjęcia pokażę, za jakieś 3 dni pojawią się już u mnie na kanale. To jest pierwsze zdjęcie, to jest drugie, to jest trzecie, to jest czwarte, to jest piąte. I dalej już nie ma. I otóż te gry, znaczy nie za 3 dni, pojawią się jutro już na moim kanale. Uj. Od gry, od której będziemy zaczynać, to zaczniemy od najłatwiejszej gry, czyli oczywiście od tej. Potem od tej, potem od tej, od tej, od tej. Bo na sam koniec będzie ta gra, bo jest najtrudniejsza. Chyba że jeśli pod tym filmem zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, to ta gra będzie jako pierwsza. Jeśli tutaj zostawicie suba i łapkę w górę. A teraz widzimy się jutro.